Cześć dzieciaki, dzień dobry. Dzisiaj będzie bardzo krótka piosenka o marynarzu, który wypłynął w morze. Najpierw sobie zaśpiewamy raz powoli, potem już szybciej. Ruchy będą takie. Będziemy pokazywać, jak marynarz wypłynął w morze. Coś tam zobaczył, takiego bardzo dużego. Nie wiedział, co tam jest. Zaczynamy. Nie chcę zdradzać Wam, o czym jest piosenka. Zaczynamy. Najpierw powoli. Dzielny marynarz wypłynął w morze, dzielny marynarz wypłynął sam. Dzielny marynarz wypłynął w morze, dzielny marynarz wypłynął sam. Dzielny marynarz wypłynął w morze, dzielny marynarz wypłynął sam. Pokonał fale, pokonał wiatry, dotarł na wyspę, zobaczył tam drogocenną skrzynię, przepiękny skarb, lecz co w nim było, wymyśl sam. Teraz druga wersja, trochę szybsza. Zobaczymy, czy nam się uda. Słyszycie? Dużo szybciej. Zaczynamy. Dzielny marynarz wypłynął w morze, dzielny marynarz wypłynął sam. Dzielny marynarz wypłynął w morze, dzielny marynarz wypłynął sam. Dzielny marynarz wypłynął w morze, dzielny marynarz wypłynął sam. Pokonał fale, pokonał wiatry, dotarł na wyspę i zobaczył tam drogocenną skrzynię, przepiękny skarb, lecz co w nim było, wymyśl sam. Spróbujecie wymyślić, co mogło tam być w tej skrzyni? A dacie radę to narysować? Do zobaczenia!